U X versus U I. Czym są i jak się pomiędzy sobą różnią? Cześć, z tej strony Agata i dzisiaj porozmawiamy o rzeczach, o które warto zadbać na stronie internetowej. Zacznijmy od wyjaśnienia skrótu U X. U X to User Experience, a więc doświadczenia użytkownika podczas używania strony internetowej. Pracą U X designera jest zadbanie o to, aby strona była łatwa i przyjazna w użytkowaniu. Taka osoba skupia się na relacji pomiędzy stroną a użytkownikiem. U X designer powinien być analityczny, krytyczny, ale również empatyczny, żeby potrafił dostrzec zarówno błędy w kodzie, jak i problemy, które mogą napotkać użytkownicy. Jego zadaniem jest sprawić, aby użytkownik nie miał problemu z przejściem procesu zakupu na stronie, czy też z prostym poruszaniem się na niej. Tak jak U X skupia się na technicznym obszarze strony internetowej, tak w U I chodzi o warstwę wizualną. U I to User Interface, a jest to widoczne między innymi w typografii, kolorystyce czy animacjach na stronie. U I designer powinien być estetą i posiadać takie cechy jak kreatywność, cierpliwość i konkretność. Jego zadaniem jest zaprojektowanie strony internetowej w aspekcie wizualnym. Aby strona internetowa działała i była wygodna w używaniu, U X designer i U I designer muszą współpracować. No bo jeśli strona będzie ładna, ale trudna w użyciu, to będzie bezużyteczna. W innym przypadku strona może być łatwa w obsłudze, ale może być brzydka i użytkownicy mogą nie chcieć z niej korzystać. Dlatego ważne jest, żeby zadbać zarówno o U X, jak i o U I. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś ciekawego. Jeśli czujecie niedosyt, to zapraszam Was na naszą stronę internetową, którą znajdziecie w opisie pod tym filmem. Wpadajcie też na nasze media społecznościowe, które również znajdziecie w opisie pod tym filmem. I jeśli chcecie widzieć więcej naszych treści, to koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał. Na dzisiaj Was żegnam i widzimy się w kolejnych filmikach. Pa!